Giga wielki test klejów. Na pierwszy rzut idzie Super Glue. Dwa kątowniki o długości 20 cm sklejone na długości 10 cm klejem Super Glue. Obciążenie zwiększam.
5 kilo, 6, 7,5 kilo, 10.
No, niecałe 12 kg.
12 kg.
Próbka wygląda tak. O, dosyć mocno trzyma. Następna próbka, bol żywica poliestrowa. I chuj. Tak wygląda próbka. No i następna próbka to jest Seal Weld CX80.
Nie, nie, 2 kilo.
No, niecałe 5 kg. Tak wyglądają próbki. Następna próbka kleju to jest CX80 AutoWeld. To jest coś takiego.
2, 2, 30, 4, 5, 6, 7, 10, 12.
Tak wyglądają detale, próbka. Następna próbka to jest poliuretan. Słynny Conpur. 5. O. Dla porównania.